Dzień dobry, jestem Lucy i chciałabym rozwiązać szesnaste zadanie. Julka miała cztery białe żetony, a Julek cztery ciemne. Na zmianę kładli po jednym swoim żetonie. Zaczęła Julka i utworzyli dwa stosy. Która para stosów nie mogła być wynikiem ich gry? Więc um, wiemy, że Julka zaczynała, więc na pewno Julek y, skończy ten gry, więc y, i Julek ma ciemne żetony, więc ostatni na pewno musi być ciemny żeton. Zobaczmy z tych i tu ten E jest na koniec dwa biały, więc nie da się y, tak grać. Y, ostatni ciemny, więc zaznaczymy E. Jak lubisz moje filmików, to subskrybuj i kliknij łapkę w górę. Dziękuję, do widzenia!